dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi marnuje swoją największą przewagę konkurencyjną, ponieważ wierzą, że słabość to synonim porażki. A co, jeśli udowodnię ci na konkretnych przykładach, że się kompletnie mylisz? A co jeśli twoja największa słabość jest dokładnie tym narzędziem, które może cię przekształcić w absolutnego dominatora każdej sytuacji? Mówię o czymś, co wielcy strategowie w historii doskonale rozumieli. Niccolò Machiavelli, gdyby dziś żył, nie pisałby książek. Budowałby w milczeniu imperia, używając dokładnie tego, czego nauczę cię w ciągu najbliższych minut. W ciągu następnych dwudziestu minut odkryjesz, jak Warren Buffett przekształcił swoją ekstremalną introwersję w przewagę konkurencyjną, która przyniosła mu sto miliardów dolarów. Jak Juliusz Cezar wykorzystał swoje niepewności, aby stworzyć absolutną lojalność wojska. I jak możesz dziś zastosować te same strategie? Oto brutalna prawda, której nikt ci nie nauczy. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi ponosi katastrofalną porażkę w przekształcaniu swoich słabości, ponieważ popełniają ten sam fatalny błąd. Starają się ukryć, zaprzeczyć lub przezwyciężyć swoje ograniczenia, ale to jest dokładnie przeciwieństwo tego, co działa. Dziś odkryjesz dziewięć strategicznych reguł, które dzielą dominatorów od zdominowanych. To nie są mgliste teorie ani powierzchowne motywacyjne porady. To zasady sprawdzone na przestrzeni historii przez postacie, które budowały imperia, kształtowały cywilizacje i sprawowały absolutny wpływ. Oto dziewięć strategicznych reguł, które przekształcą twoją słabość w absolutną dominację. Reguła numer jeden. Zaakceptuj to, czego nie możesz kontrolować, aby zdominować to, co możesz. To jest podstawa wszelkiej mocy strategicznej. Większość ludzi marnuje energię, próbując zmienić fundamentalne cechy siebie. Chcą być wyżsi, bardziej charyzmatyczni, bardziej naturalnie pewni siebie. To prosta droga do bycia przeciętnym. Prawdziwi strategowie działają inaczej. Identyfikują swoje rzeczywiste ograniczenia i zamiast z nimi walczyć, wykorzystują tę energię, aby całkowicie zdominować obszary, w których mają pełną kontrolę. Dam ci przykład, który zmieni twoje postrzeganie. Warren Buffett zawsze był introwertyczny i czuł się niekomfortowo podczas wystąpień publicznych. Mógłby spędzić dekady, starając się stać się charyzmatycznym mówcą.
Zamiast tego skupił całą swoją energię na tym, by stać się najlepszym analitykiem inwestycyjnym na świecie. Efekt? Stworzył wpływ, który wykracza daleko poza jakiegokolwiek mówcę motywacyjnego. Praktyczna aplikacja jest prosta, ale rewolucyjna. Zrób listę swoich trzech największych ograniczeń. Dla każdego z nich zidentyfikuj obszar sąsiedni, w którym możesz mieć całkowitą kontrolę. Skierowanie całej swojej strategicznej energii na te obszary kontrolne to to, co oddziela dominatorów od ludzi przeciętnych. Ta zasada prowadzi nas do zasady numer dwa, ale tutaj wielu popełnia fatalny błąd, myląc percepcję z rzeczywistością. Zasada numer dwa. Odróżnij postrzegane słabości od rzeczywistych słabości. Tutaj psychologia staje się strategiczną bronią. Istnieje kluczowa różnica między tym, co uważasz za słabość, a tym, co tak naprawdę jest strategicznym ograniczeniem. Często to, co uważamy za nasze największe słabości, są w rzeczywistości różnicami, które mogą stać się unikalnymi przewagami konkurencyjnymi. Problem polega na tym, że żyjemy w społeczeństwie, które ujednolica to, co jest siłą i słabością. Daję ci strukturę do analizy, która zrewolucjonizuje twoje postrzeganie siebie. Jesteś gotów, aby odkryć, kim naprawdę jesteś. Po pierwsze, wypisz, co uważasz za swoje słabości. Po drugie, zapytaj siebie, czy ta cecha naprawdę powstrzymuje mnie przed osiągnięciem moich celów, czy po prostu jest inna niż to, co społeczeństwo uznaje za normę? Elon Musk to doskonały przykład. Jego obsesyjna koncentracja i trudności w konwencjonalnych interakcjach społecznych mogłyby być postrzegane jako słabości, ale przekształcił tę wyjątkową intensywność w zdolność innowacyjną, która zrewolucjonizowała zarówno przemysł kosmiczny, jak i motoryzacyjny, tworząc firmy warte setki miliardów. Klucz tkwi w strategicznej redefinicji. To, co inni widzą jako twoją słabość, może być dokładnie twoją ukrytą siłą. Gdy znasz swoją prawdziwą słabość, oto jak ją wykorzystać. Zasada numer trzy. Zdefiniuj na nowo narrację o swoich ograniczeniach. To tutaj dzieje się magia percepcji. Kontrolując, jak twoja słabość jest interpretowana przez innych, kontrolujesz swoją strategiczną pozycję w każdej sytuacji.
Ludzka mente funkcjonuje poprzez opowieści. Jeśli nie kontrolujesz narracji dotyczącej swoich cech, inni stworzą ją za ciebie, a rzadko będzie ona korzystna. Pokażę ci, jak to robią mistrzowie. Kiedy ktoś ma trudności z podejmowaniem szybkich decyzji, powszechną narracją jest niepewność. Jednak zręczny strateg redefiniuje to jako staranną analizę lub rozważanie wszystkich zmiennych. Carl Jung zrewolucjonizował psychologię, robiąc dokładnie to. Przekształcił swoją introwersję, która wówczas była postrzegana jako społeczne ograniczenie, w podstawę swojej genialności analitycznej. Nie próbował stać się ekstrawertykiem. Zamiast tego redefiniował introwersję jako wyższą głębokość psychologiczną. Praktyczne zastosowanie wygląda tak. Dla każdej słabości, którą zidentyfikowałeś, stwórz trzy alternatywne, pozytywne narracje. Ćwicz prezentowanie swojej cechy przy użyciu tych narracji, aż stanie się to naturalne. Pamiętaj, nie kłamiesz. Wybierasz, jaki aspekt prawdy podkreślić, ale redefiniowanie narracji to tylko początek. Zasada numer cztery. Pozycjonuj swoją słabość jako unikalną przewagę konkurencyjną. Teraz wkraczamy na naprawdę potężny teren. Nie wystarczy redefiniować swoją słabość. Musisz przekształcić ją w powód, dla którego ludzie wybierają ciebie zamiast twoich konkurentów. Oto, co cię zaskoczy. To działa na podstawie głębokiej zasady psychologicznej zwanej postrzeganą rzadkością. Kiedy posiadasz cechę, której inni nie mają, nawet jeśli jest ona tradycyjnie postrzegana jako ograniczenie, tworzy to unikalną wartość w umysłach ludzi. Postrzegają te różnice jako coś rzadkiego, a więc bardziej wartościowego. Dam ci nowoczesny przykład, który otworzy ci umysł. Wielu odnoszących sukcesy przedsiębiorców ma dysleksję, Richard Branson na przykład. Zamiast postrzegać to jako przeszkodę, wykorzystuje to jako dowód swojej zdolności do myślenia inaczej i znajdowania kreatywnych rozwiązań, których inni nie dostrzegają, pozycjonując się jako C E O, który podchodzi do problemów z perspektyw, których konwencjonalni menedżerowie nigdy nie rozważyliby.
Strategia polega tutaj na odwrotnym pozycjonowaniu. Zamiast próbować konkurować w tradycyjnych siłach, gdzie byłbyś przeciętny, tworzysz kategorię, w której twoja słabość jest w rzeczywistości wyróżniającą siłą. Pomyśl o tym, w świecie pełnym ludzi próbujących być perfekcyjnymi w ten sam sposób, ktoś, kto oferuje szczerze inną perspektywę, ma automatyczną przewagę. Ta aplikacja działa w ten sposób. Zidentyfikuj, jak twoje słabości zmuszają cię do rozwijania umiejętności lub perspektyw, których inni nie mają. Następnie przedstaw te umiejętności jako swoją strategiczną przewagę. To prowadzi nas do kluczowej kwestii, jaką jest timing, i tu amatorzy się gubią. Zasada numer pięć. Opanuj strategiczny moment ujawnienia swojej wrażliwości. Timing ma kluczowe znaczenie w przekształcaniu słabości w siłę. Ujawnienie swoich ograniczeń w złym momencie może zrujnować twoją pozycję. Ujawnienie ich w odpowiednim momencie może stworzyć absolutną dominację. Za tym kryje się psychologiczna nauka. Kiedy ujawnisz swoją wrażliwość po tym, jak już udowodniłeś swoją kompetencję i wartość, stwarza to efekt humanizacji, który drastycznie zwiększa zaufanie i lojalność. Ale oto sekret, który dzieli amatorów od mistrzów. Musisz ujawniać swoje słabości jako dowód swojej siły, a nie jako prośbę o przebaczenie. Pokażę ci, jak to działa w praktyce. Lider, który jest kompetentny i przyznaje, że nie jest naturalnie charyzmatyczny, ale zrekompensował to, rozwijając wyjątkowe systemy komunikacji i strategii, zdobywa wiarygodność, której naturalnie charyzmatyczni liderzy nigdy nie osiągną. Formuła jest prosta. Najpierw ustal swoją kompetencję i wartość. Po drugie, ujawnij swoje ograniczenia jako kontekst dla swoich rozwiniętych sił. Po trzecie, pokaż, jak to ograniczenie zmusiło cię do stworzenia lepszych rozwiązań. Wskazówki dotyczące odpowiedniego timingu to, gdy już udowodniłeś swoją wartość, ale przed podjęciem istotnych zobowiązań, gdy osoba jest otwarta i masz czas, by wyjaśnić pełen kontekst oraz kiedy możesz od razu pokazać, jak pokonałeś to ograniczenie. Konkretne teamowanie jest kluczowe. Zbyt wczesne ujawnienie osłabia pozycję. Zbyt późne ujawnienie wydaje się manipulacją. Idealny moment to ten, gdy już udowodniłeś swoją wartość, ale przed podjęciem ważnych zobowiązań.
Pomyśl o tym, jak Steve Jobs ujawniał swoje skromne pochodzenie i obawy związane z brakiem dyplomu uniwersyteckiego dopiero po tym, jak ustanowił Apple jako siłę technologiczną. To przekształciło potencjalne słabości w dowód jego wyjątkowej zdolności do pokonywania ograniczeń. To prowadzi nas do najbardziej nieintuicyjnej zasady ze wszystkich. Reguła numer sześć. Wykorzystaj paradoks wrażliwości, aby zbudować absolutny autorytet. Tutaj wkraczamy na naprawdę niebezpieczny i potężny teren. Ta zasada stoi w sprzeczności ze wszystkim, czego nauczyli cię o przywództwie i wpływie, ale jest fundamentem najtrwalszej władzy, jaka istnieje. Paradoks działa tak, kiedy strategicznie przyznajesz się do prawdziwej słabości, zwiększa to twoją wiarygodność w innych obszarach. Ludzie zakładają, że jeśli jesteś szczery w sprawie swoich ograniczeń, musisz być całkowicie godny zaufania w odniesieniu do swoich mocnych stron. Ale oto mroczny sekret, którego mało kto rozumie. Ta strategiczna wrażliwość tworzy prawie nieodpartą formę psychologicznej kontroli. Ludzie czują się wyjątkowi, bo znają twoją prawdziwą naturę, co buduje emocjonalną lojalność, która sięga znacznie dalej niż podziw za umiejętności. Pomyśl o psychologicznej mocy tego przez chwilę. Dam ci historyczny przykład, który na zawsze zmieni twoje postrzeganie władzy. Juliusz Cezar często dzielił się swoimi wątpliwościami i lękami z najbliższymi generałami. To go nie osłabiało. Tworzyło psychologiczną intymność, która czyniła tych ludzi absolutnie oddanymi jego sprawie. Współczesna aplikacja działa w ten sposób. Zidentyfikuj prawdziwą słabość, która nie podważa twojej głównej kompetencji. Dziel się tą wrażliwością selektywnie z kluczowymi osobami. Wykorzystaj tę intymność, aby stworzyć głębokie połączenia, które przekładają się na wpływ i lojalność. Lecz uważaj, to jest broń obosieczna. Użyj jej źle, a zniszczysz swoją pozycję. Użyj jej dobrze, a stworzysz niemal absolutną władzę, ale ta strategia ma jeszcze mroczniejszy wymiar. Reguła numer siedem. Opanuj sztukę strategicznego ukrywania. Jeśli poprzednia zasada dotyczy ujawniania, to ta dotyczy tego, czego nigdy nie należy ujawniać. Nie wszystkie słabości powinny być przekształcane w widoczne siły. Niektóre powinny pozostać całkowicie ukryte, podczas gdy ty je cicho transformujesz. Machiavelli uczył, że prawdziwa władza działa w cieniu.
Istnieją aspekty twojej osobowości i ograniczenia, które jeśli zostaną ujawnione, mogą być wykorzystane przeciwko tobie przez strategicznych przeciwników. Sztuka polega na klasyfikacji swoich słabości, tych, które można przekształcić w widoczne siły, tych, które można selektywnie ujawniać, aby tworzyć intymność, oraz tych, które powinny pozostać całkowicie prywatne, podczas gdy ty pracujesz nad ich przezwyciężeniem. Dam ci historyczny przykład, który rewolucjonizuje to zrozumienie. Winston Churchill całkowicie ukrywał swoją ciężką depresję, którą nazywał czarnym psem, podczas drugiej wojny światowej, ale selektywnie ujawniał swoje strategiczne wątpliwości tylko najbliższemu kręgowi, tworząc lojalną intymność. Jednocześnie przekształcił swoją obsesyjną tendencję w publiczną siłę niezłomnej determinacji. Dam ci strukturę, którą mistrzowie strategii stosują od wieków. Po pierwsze, słabości, które można przedefiniować jako siły wyróżniające, stają się częścią twojej osobistej marki. Po drugie, słabości, które tworzą emocjonalną wrażliwość, dzieli się tylko z kluczowymi sojusznikami, aby stworzyć lojalność. Po trzecie, słabości, które mogłyby być wykorzystane przez przeciwników, pozostają absolutnie ukryte. Praktyczne zastosowanie wymaga najwyższej dojrzałości strategicznej. Musisz być brutalnie szczery wobec siebie w kwestii, które ograniczenia mogą zostać przekształcone w przewagi, a które stanowią realne zagrożenia, które trzeba chronić lub pokonywać prywatnie. To zrozumienie prowadzi nas do przedostatniej zasady, być może najniebezpieczniejszej ze wszystkich. Zasada numer osiem. Przekształć postrzeganie innych o swojej słabości w broń psychologiczną. Wchodzimy tutaj w naprawdę zaawansowane terytorium strategicznej manipulacji percepcją. Gdy inni sądzą, że znają twoją słabość, zakładają pewne rzeczy na temat twoich zdolności i intencji. Możesz wykorzystać te fałszywe założenia jako niszczycielską przewagę strategiczną. Działa to dzięki zasadzie, którą niewielu opanowało, pozwalając innym na niedocenianie ciebie w szczególnych obszarach, podczas gdy ty rozwijasz przewagę w obszarach, których nie są w stanie dostrzec ani zrozumieć. Dam ci przykład, który zrewolucjonizuje twoje myślenie o strategicznym pozycjonowaniu. Wyobraź sobie, że naturalnie jesteś introwertykiem w dużych grupach. Inni mogą przypuszczać, że jesteś pasywny lub nie masz silnych opinii.
Tymczasem możesz rozwijać wyjątkowe umiejętności analityczne, przygotowawcze i jednostkowej komunikacji, które czynią twój wpływ znacznie większym niż osób pozornie bardziej dominujących. Strategią jest pozwolenie, aby ta percepcja utrzymywała się, podczas gdy budujesz prawdziwą siłę w cieniu. Kiedy w końcu musisz wywrzeć wpływ, kontrast między postrzeganiem a rzeczywistością tworzy druzgocący psychologiczny wpływ. Oto miejsce, w którym naprawdę robi się niebezpiecznie i potężnie. Ale tutaj jest ta naprawdę niebezpieczna część. Możesz również wykorzystać tę dynamikę, aby zmusić przeciwników do ujawnienia informacji lub podjęcia decyzji na podstawie błędnych założeń dotyczących twoich możliwości. Zastosowanie tego wymaga absolutnej dyscypliny. Musisz oprzeć się pokusie poprawiania błędnych percepcji, gdy może to być strategicznie korzystne. To forma niewidzialnej siły, którą niewielu potrafi konsekwentnie zastosować. Ale wszystkie te zasady kulminują w zasadzie końcowej, która syntetyzuje wszystko w systemie absolutnej dominacji. Zasada numer dziewięć. Stwórz system władzy, który przekształca każdą słabość w strategiczną przewagę. To jest zasada mistrzowska, która łączy wszystkie poprzednie w systematyczne podejście do dominacji w każdej sytuacji. Nie chodzi już o zarządzanie indywidualnymi słabościami, ale o stworzenie mentalności i metodologii, które automatycznie przekształcają ograniczenia w przewagi konkurencyjne. System działa na trzech zintegrowanych poziomach. Po pierwsze, poziom tożsamości. Redefiniujesz siebie jako osobę, która nie ma słabości, a jedynie cechy wyróżniające, które można strategicznie wykorzystać. Po drugie, poziom procesu. Opracowujesz systematyczną metodologię analizy, redefiniowania i przekształcania każdego ograniczenia w potencjalną zaletę. Po trzecie, poziom wykonania. Rozwijasz doskonałe umiejętności komunikacji, pozycjonowania oraz wyczucia czasu, które pozwalają na konsekwentne wdrażanie tych przemian. Podam pełny przykład, który pokaże, jak wszystkie dziewięć zasad działa razem. Wyobraź sobie lidera, który nie jest naturalnie charyzmatyczny. Po pierwsze, akceptuje tę rzeczywistość i koncentruje energię na rozwijaniu wyjątkowych kompetencji. Po drugie, odróżnia brak naturalnej charyzmy od braku zdolności do wpływania.
Po trzecie, redefiniuje swoją cechę jako przywództwo oparte na substancji zamiast na stylu. Po czwarte, pozycjonuje to jako zaletę dla organizacji, które potrzebują wymiernych wyników. Po piąte, ujawnia to podejście po pokazaniu swoich wyjątkowych kompetencji. Po szóste, wykorzystuje tę wrażliwość, aby stworzyć głębokie połączenia z ludźmi, którzy cenią autentyczność. Po siódme, skrywa inne ograniczenia, pracując nad nimi w tajemnicy. Po ósme, pozwala przeciwnikom na niedocenianie go, podczas gdy buduje rzeczywisty wpływ. Po dziewiąte, systematyzuje to podejście, aby automatycznie przekształcać każde nowe, odkryte ograniczenie w strategiczną zaletę. Rezultat to absolutna władza ukryta za skromnością, niszczący wpływ maskowany jako autentyczność oraz strategiczna dominacja, która wydaje się całkowicie naturalna i zasłużona. To jest różnica między zwykłymi ludźmi a absolutnymi dominatorami. Zwykli ludzie starają się ukryć lub przezwyciężyć swoje słabości. Dominatorzy systematycznie przekształcają każde ograniczenie w strategiczną broń. Teraz masz kompletną strukturę. Dziewięć zasad nie działa w izolacji. Tworzą one zintegrowany system, który przekształca twoją fundamentalną naturę z osoby z ograniczeniami w stratega z wyróżniającymi narzędziami. Implementacja rozpoczyna się teraz. Weź swoją największą zauważalną słabość i systematycznie zastosuj dziewięć zasad. Po pierwsze, zaakceptuj to, czego nie możesz kontrolować i skup się na tym, co możesz. Po drugie, określ, czy to prawdziwa słabość, czy tylko coś innego. Po trzecie, przedefiniuj narrację. Po czwarte, zaprezentuj to jako unikalną zaletę. Po piąte, wybierz odpowiedni moment, aby się ujawnić. Po szóste, użyj swojej wrażliwości, aby zbudować autorytet. Po siódme, ukryj to, co powinno pozostać prywatne. Po ósme, przekształć czyjeś postrzeganie na swoją korzyść. Po dziewiąte, systematyzuj cały proces. Kiedy opanujesz to podejście, nie będziesz miał już słabości. Będziesz miał tylko cechy charakterystyczne, które czekają na przekształcenie w strategiczne zalety. Nie jesteś już tą samą osobą, która zaczęła oglądać ten film. Teraz dysponujesz arsenałem strategicznym, który dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi nigdy nie będzie miało. Jedynym pytaniem jest, czy wykorzystasz tę moc, czy pozwolisz jej pozostawać uśpioną, tak jak robi większość ludzi.
Następnym krokiem jest wybranie ograniczenia, którego unikałeś, i rozpoczęcie od zasady numer jeden. Zaakceptuj to, czego nie możesz kontrolować, i skieruj całą swoją energię na opanowanie tego, co możesz. Pamiętaj, nie urodziłeś się, aby być przeciętnym. Każda słabość, którą posiadasz, to narzędzie strategiczne czekające na odkrycie. Prawdziwa moc jest teraz w twoich rękach. W ciągu następnych pięciu minut wybierz jedną z dziewięciu zasad i opisz w komentarzach, jak zamierzasz ją zastosować jeszcze dzisiaj. Przeanalizuję najinteligentniejsze strategie i stworzę specjalny materiał oparty na twoich odpowiedziach. Zapisz się teraz, aby co tydzień otrzymywać zaawansowane strategie psychologiczne, których dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nigdy nie odkryje. Kliknij czerwony przycisk poniżej i aktywuj powiadomienia. Następny film o etycznej manipulacji psychologicznej jest podlinkowany w opisie i pojawi się automatycznie, gdy ten się zakończy. Te zaawansowane techniki psychologicznej dominacji doskonale uzupełniają to, co właśnie opanowałeś.